Paweł, dziękuję bardzo, że zgodziłeś przyjąć, się, przyjąć zaproszenie i podzielić się z nami Twoim doświadczeniem, Twoją perspektywą na, czy na technologię, czy na marketing automation. Paweł jest bardzo doświadczoną osobą zarówno w e-commerce, nie wiem, czy się pomylę, jeśli powiem, że chyba już z piętnaście lat doświadczenia masz.
Tak, bo to jest piętnaście lat.
Gdybyś mógł powiedzieć może jeszcze troszeczkę więcej o Twoim doświadczeniu i też przedstawić Cocolitę, która też jest bardzo ciekawym biznesem na bardzo wymagającym rynku drogeryjnym. Gdybyś mógł trochę opowiedzieć o tym biznesie, o ofercie, do kogo jest skierowana, czy jaką macie propozycję wartości dla swoich klientów.
Tak, nazywam się Paweł Orski, bardzo miło Was widzieć i faktycznie z wielką chęcią przyjąłem zaproszenie. No, moja przygoda z e-commerce'em faktycznie zaczęła się bodaj piętnaście lat temu. Tak naprawdę zaczęła się od razu od wielkiego, wielkiego wybuchu, bo miałem okazję uczestniczyć w sprowadzaniu Limango D E do Polski wtedy, czyli należącego do grupy Otto e-commerce'u, który wtedy operował na takim modelu private shoppingu. No i Limango kropka p l otworzyło się w dwa tysiące dziesiątym roku i to było od razu takie duże wydarzenie, bo tak naprawdę szybko osiągnęliśmy fajny poziom sprzedaży i w tamtym czasie no, byliśmy w tym private shoppingu powiedzmy pierwsi lub drudzy. Potem moja przygoda przeniosła się do Warszawy i tu znowu private shopping. Był taki sklep Złote Wyprzedaże, on też funkcjonował w modelu private shopping. Następnie kilka lat w dość dużym też e-commerce, który zajmuje się i do dzisiaj tak naprawdę i produkcją, i sprzedażą odzieży dziecięcej, a także całego asortymentu dziecięcego, to jest pięćdziesiąt piętnaście Kids E U. No a teraz mam przyjemność tak naprawdę zajmować się rozwojem e-commerce'u, który jest jeszcze z zupełnie innej branży. Jest to branża kosmetyczna, jest to Cocolita kropka p l. No i tutaj tak naprawdę zaraz opowiemy o tym, co tutaj się dzieje też w kontekście marketing automation, bo to jest w ogóle ciekawa historia, jak to tam funkcjonowało i jak, jak funkcjonuje teraz, jakie mamy plany. Co do samej Cocolity, to nasz klient to jest taka osoba, to jest najczęściej kobieta między, tak śmiejemy się trochę, między nawet szesnaście lat a trzydzieści pięć, czterdzieści. Tutaj celowo tak przesuwam ten zakres w taki obszar młodszy, bo faktycznie mamy takich klientów młodszych. I wiemy, że one też będą jakby z czasem stawać się coraz starszymi klientkami, których mamy nadzieję też potem przejmować. Tak naprawdę obecnie nie jesteśmy tak super do tego przygotowani, bo nie mamy takiej, tak, takich cech, ani też takich propozycji wartości dla klientek starszych, ale myślę, że teraz celujemy w taki, taki średni i młodszy segment, jeśli o to chodzi. Rynek kosmetyczny w ogóle się bardzo zmienił ostatnio. Tutaj mówię o o rynku online, o e-commerce'ach kosmetycznych, dlatego że mamy bardzo ściśle określoną konkurencję. No to mam na myśli na przykład takiego bardzo mocnego gracza z grupy Jeronimo, no jest nim Hebe kropka p l. No to to już jest taki gracz, który tak naprawdę każdemu też innemu mniejszemu graczowi na rynku e-commerce, jeśli chodzi o kosmetyki, no odbiera tak naprawdę klientów. I to jest też takie spostrzeżenie nasze i też powiem taki przyczynek do tego, żeby bardzo mocno zacieśnić współpracę raz, że z Vectonem, a dwa, żeby faktycznie zająć się tym marketing automation tak jak należy.
Mhm. No właśnie, gdybyśmy pociągnęli ten wątek technologii, bo tutaj też mieliście ciekawą historię. Weszliście w pewną platformę, później zrezygnowaliście, później do niej wróciliście i jakby z czego to, z czego to wynikało?
Tak, tak. Tak. Historia była na przestrzeni kilku lat. Tak naprawdę zaczęliśmy tą przygodę z marketing automation wiele lat wcześniej. Mnie wtedy nie było w spółce, ale jest tutaj na sali z nami Krystian Kopeć, który wtedy też odpowiadał za marketing automation między innymi. No i tak naprawdę ta przygoda się zaczęła w ten sposób, że używaliśmy wbudowanego natywnie w platformę e-commerce modułu, który imitował, powiedzmy, marketing automation. To był prostszy marketing automation. To był marketing automation, który pozwalał robić, realizować takie bardzo proste, bardzo proste rzeczy. Ale po kilku latach okazało się, że, że, to, że to może być za mało. I wtedy kroki spółki jakby poszły w kierunku poszukania na rynku czegoś, co już by było takim rozwiązaniem dającym fajne możliwości w tych natywnych, powiedzmy, rozwiązaniach, które są w sklepach e-commerce, w tych systemach e-commerce, bardzo często brakuje zaawansowan-, zaawansowanych funkcji, ale też brakuje takiej dobrej analityki, która z tego wynika. To bardzo często jest jakby jedno z drugim związane, że jeśli firma, która dostarcza jakiś system e-commerce, dostarczy te narzędzie do marketing automation, to gdzieś tam nie starcza jej czasu i, i, i mocy tak naprawdę i chęci bardzo możliwe do tego, żeby rozwinąć analitykę. No i tutaj po, po pewnym czasie pracy właśnie z tym natywnym, wbudowanym marketing automation przyszedł czas na coś lepszego, coś bardziej rozbudowanego i była to Exponea. To było kilka lat temu, kiedy jeszcze Exponea była Exponeą i wtedy tak naprawdę tutaj postawiliśmy takie mocniejsze kroki w tym obszarze. I bardzo ciekawa rzecz się wtedy stała, bo o ile jako organizacja byliśmy świadomi, że potrzebujemy lepszego narzędzia, to bardzo szybko troszeczkę się odbiliśmy od rzeczywistości. To znaczy okazało się, że nie możemy obsługiwać takiego systemu w taki sposób, jak obsługiwaliśmy do tej pory to natywne narzędzie, które jest wbudowane w sklep. To takie bardzo proste, bo okazało się, że jeśli chcemy wyzyskać faktycznie z marketing automation coś więcej niż tylko wysyłkę maili i sprawdzenie, jaki był C T R, no to tak naprawdę musimy troszeczkę przemodelować myślenie w samej organizacji, trochę zmienić jej strukturę i wręcz wyznaczyć osobę, która stricte będzie się tym zajmowała. Tak nie było. I to ta nasza pierwsza przygoda z Exponeą była taka, że troszeczkę się od niej odbiliśmy i to tak mocno, Jakby organizacyjnie, czyli w takiej świadomości wewnętrznej, że musieliśmy wrócić w pewnym czasie, żeby realizować takie podstawowe cele do tego natywnego rozwiązania, które było w sklepie. Czyli to taka tak naprawdę próba, próba pierwsza się nie udała i teraz jak na to patrzę, to tak naprawdę wydaje mi się, że właśnie głównym powodem było to, że nie byliśmy świadomi, jak bardzo trzeba się zająć w pełni takim systemem, żeby on faktycznie dawał takie efekty, jakie obiecuje. Bo wtedy to jest możliwe, natomiast my byliśmy w takiej sytuacji, w której no nie mieliśmy za bardzo świadomości, nie oddelegowaliśmy ani konkretnego zespołu, ani nawet jednej pełnej osoby w pewnym etacie do obsługi tego, do planowania, do tworzenia strategii i do wdrożenia, a także do takiej rewizji, co z tego wynika. Więc to była faktycznie taka pierwsza przygoda, która powiedziała nam, że trzeba się przygotować lepiej. No i po roku, półtorej, chyba dwóch, um, kiedy już z tej Exponei zrezygnowaliśmy, wróciliśmy do tego natywnego rozwiązania, jeśli chodzi o mm, nasz sklep. Przyszła druga kolej teraz na, na atak, na marketing automation. W tym momencie zorganizowaliśmy się zupełnie inaczej. Czyli tak naprawdę stworzyliśmy strukturę w firmie, która się tym zajmuje. Powołaliśmy menadżera C R M, który między innymi zajmuje się tym, całą lojalizacją klienta, relacją z klientem, a jednym z tych aspektów jest właśnie marketing automation. No i tutaj wybór padł na jakby kontynuację Exponei, czyli po prostu Bloomreach, bo mieliśmy z nią doświadczenia.
Mhm. Ale jakby, czy tylko o, jakby o powrocie do bardziej zaawansowanego narzędzia zdecydowało tylko to, że nie wiem, przerobiliście tą lekcję niewystarczających zasobów, czy też w jakiś sposób na przykład środowisko jakby biznesowe, w którym działaliście, stało się bardziej wymagające, czy może, nie wiem, wasza strategia w jakiś sposób zaczęła się zmieniać i zauważyliście, że potrzebujecie lepszego narzędzia, a już trochę dzięki temu doświadczeniu wiedzieliście, jak do tego podejść?
Mhm. Tak, wydarzyła, wydarzyła się bardzo ważna rzecz dwa lata temu. Otóż Cocolita została kupiona przez Burdę Media Polska, wydawca takich tytułów jak Glamour, jak właściciel portalu Wizaż kropka p l. I faktycznie ta transakcja spowodowała, że zupełnie inne jakby wymogi stanęły przed firmą, zupełnie też inaczej zaczęliśmy patrzeć na strukturę w firmie, a także na to, jak działy muszą być no, takie silosowe dosyć, czyli bardzo sprofesjonalizowane w tym, co robią, czyli już nie można było łączyć wielu funkcji w jednej osobie. I powrót do Bloomreacha, czyli jakby takiej schedy po Exponei, był tak naprawdę dosyć prostym, dosyć prostym konceptem, dlatego że rozpatrzyliśmy, co jest na rynku tak naprawdę, znaliśmy Exponeę, znaliśmy jej jakby założenia i to, jak ona funkcjonuje, ale to, co było najważniejsze w wyborze systemu Marketing Automation, no to jest Bloomreach, to było to, Jak on jest rozwijany. Tutaj nawet dzisiaj na prezentacji, chyba na samym początku, było o roadmapie Exponei i to tak naprawdę było takim kluczowym elementem, że musieliśmy zaudytować każdego z dostawców takiego systemu, jak bardzo bogatą ma roadmapę na dwa trzy lata do przodu, bo to jest bardzo też jakby ważne w wyborze, jak firma czy jak system będzie się rozwijał. Drugą taką rzeczą, która faktycznie przemówiła za Bloomreachem, to było to, że on jest taki międzynarodowy, to znaczy, że ma doświadczenia zarówno w tym, jak go używać, ale też firma, czyli mówię tutaj o Bloomreachu, ma doświadczenie, jak go rozwijać i wie, w którym bardzo konkretnie, w którym kierunku chce iść. To są takie dwa aspekty, które nas bardzo mocno przekonywały. Trzy, to jest oczywiste i tutaj nie odkryję Ameryki, no po prostu Bloomreach jest ogromnym kombajnem. My już widzieliśmy trochę, jak Exponea wyglądała, co umożliwiała, no więc jak sobie taki zbieg nastąpił tych wszystkich okoliczności, ale właśnie głównie to, że Burda Media Polska kupiła Cocolitę, no to tak naprawdę to drugie podejście było już zupełnie inne. Ono było bardziej sprofesjonalizowane, ono było konkretne, oparte o strategię i o ten taki bardzo konkretny wybór, wybór na rynku rozwiązania. I tak jak mówiłem wcześniej, my się do tego przygotowaliśmy, to znaczy powołaliśmy odpowiednią komórkę w firmie, oddelegowaliśmy jedną osobę, dotrudniliśmy inne osoby, które miały wspierać tą pierwszą. No i tutaj szczerze mówiąc też nawiązaliśmy współpracę z Vectonem, to już prawie pół roku temu, po to, żeby wspierać te osoby, które zajmują się takim kombajnem, jakim jest Bloomreach, bo on daje ogromne możliwości, kiedy się tak naprawdę zna wszystkie jego przyciski.
Mhm.
No więc, żeby wspierać to wykorzystanie, żeby to naprawdę miało sens i żeby potem ta odpowiedzialność przed, przed budżetem, przed Radą Nadzorczą, przed zarządem była faktycznie taka dopracowana i, i świadoma, no to też zainwestowaliśmy tak naprawdę w ludzi. Czyli po pierwsze przeszkoliliśmy tych ludzi, zwolniliśmy ich z obowiązków, które nie dotyczyły C R M-u i co ja uważam bardzo dobrym krokiem, to było podjęcie współpracy z Vectonem. Ja akurat Arka znałem jeszcze wcześniej, z wiele lat wcześniej, kiedy pracowaliśmy w Agorze razem, na różnych oczywiście stanowiskach. Ja w internecie I N C, czyli tam były społeczności, a ty chyba byłeś takim głównym analitykiem, który to wszystko, wszystko liczył. Więc tak naprawdę poznaliśmy się od tej strony takiej um, liczb i analizy. I tak naprawdę moje kroki też tam się skierowały razem z Krystianem, który jest teraz, teraz menadżerem C R M, za to wszystko odpowiada. I dogadaliśmy taki plan współpracy, bo tak naprawdę to, co mówię, bardzo ważne jest przygotowanie podłoża, struktury w firmie i nie zawsze jest tak, że mamy w firmie osobę, która, czy osoby, czy zespół osób, albo sami nie wiemy, jak tą strategię C R M stworzyć, bo to nie jest taki prosty, prosty model, jak ją stworzyć. To, co dzisiaj tutaj widzieliśmy, no to było na jednym slajdzie, to było chyba dwa miesiące czy trzy miesiące, to, to taki minimum, ale tak naprawdę taka strategia jest rozbudowanym elementem i ją się tworzy bardzo długo i Vecton pomaga nam w tym, czyli mamy tutaj faktycznie takie wsparcie użytkowe. Tutaj nad tym nam się dzielicie z wiedzą w tym aspekcie, ale też jesteśmy powiązani jakby w tym takim zamierzeniu, że po tej współpracy lub w trakcie jej będziemy mieli bardzo taką fajnie dopasowaną strategię, która będzie obejmowała całe to narzędzie. No to mniej więcej w takim dużym skrócie tak to faktycznie wygląda, więc zauważcie też, jak bardzo różni się to pierwsze podejście Expo do Exponei, czyli tam naprawdę mieliśmy wiele e, oczekiwań fantastycznych i trochę z motyką na słońce i narzędzie po prostu nas przerosło.
Mhm.
To też trochę świadczy o tym, jak to jest dobre i zaawansowane narzędzie, bo ono naprawdę ma takie funkcje, jeśli ich nie będziemy wykorzystywać, to, to w zasadzie tracimy cały ten potencjał, więc to dało nam nauczkę, że trzeba się dobrze przygotować. To nasze drugie podejście jest naprawdę już zupełnie inne, dlatego tak szeroko też się wspieramy i szkoleniami, i wiedzą od Vecton, i doświadczeniem, które też płynie z Bloomreacha, bo tam też tym takim aspektem, który przemawiał, jest ogromna baza wiedzy, rozwiązań, scenariuszy i tych wszystkich sposobów, w jaki można wykorzystać Bloomreacha. No to jest tak duże narzędzie, że żeby wiedzieć, co gdzie nacisnąć, jak to będzie działać, po prostu trzeba dużej wiedzy. I tej wiedzy nie sposób zdobyć w jeden miesiąc, trzeba od kogoś popatrzeć, trzeba się tego nauczyć, dlatego tak zorganizowaliśmy tą współpracę i to drugie wdrożenie, szczerze mówiąc, no jesteśmy z niego bardzo zadowoleni.
Mhm. Paweł, gdybyśmy mogli już dosłownie na koniec jeszcze na, na moment pociągnąć ten, ten wątek strategii. Gdybyś mógł powiedzieć, jeśli chodzi o Cocolitę kolejny, nie wiem, rok, dwa lata, jakby w jaką stronę zmierzacie, a szczególnie w tym kontekście, jak upatrujecie rolę właśnie C R M-u, marketing automation, czego jakby oczekujecie od tego e, obszaru i w jaki sposób będziecie chcieli też ewaluow-, ewaluować, e, na ile ta inwestycja też się zwraca.
Mhm, mhm. Tutaj jeśli chodzi o to, jak widzimy kolejne lata, jak, jak ta strategia Cocolity wygląda, no to ona tak naprawdę jest odpowiedzią na to, co się dzieje na rynku. O ile pięć czy dziesięć lat temu można było konkurować z małymi podmiotami, to dzisiaj ta sytuacja jest zupełnie inna. Ja na początku mówiłem o jednym z tych podmiotów, o tej firmie na H, która ma kilka tysięcy salonów w świecie rzeczywistym, plus naprawdę prężnie rozwijający się internet i widzimy taką sytuację, że albo w tym momencie firmy będą faktycznie konkurować i jakby ich wzrok będzie skierowany na te takie duże firmy, które dostarczają dobrej technologii w szybkim czasie, które realizują całą ścieżkę klienta, mają jej świadomość, które używają technologii, które są faktycznie o krok do przodu. I mamy taką świadomość, że jeśli my w tym, znaczy w tym momencie wydaje nam się, że na rynku kosmetycznym, czy też w innych branżach jest tak, że jeśli chcielibyśmy poszukać klienta takiego, który nie ma jakiegoś swojego już wyboru, tej drogerii, czy księgarni, czy czegokolwiek, tego nie ma. Znaczy mam tu na myśli, że bardzo mało jest takich wolnych elektronów, które chodzą po rynku, tak jak dziesięć lat temu i można było kogoś zachęcić do sklepu.
Chodź, kup tutaj, zostań z nami i tak dalej, tak naprawdę niewiele mu oferując. Kiedyś tak było, teraz już tak nie ma. Mamy też to właśnie z tyłu głowy, że coraz trudniej tego nowego klienta znaleźć i tak naprawdę to się odbywa w tym momencie, takie rośnięcie odbywa się, że my komuś tego klienta odbierzemy. Najczęściej teraz się okazuje, że ten duży odbiera wszystkim innym, bo jeśli Hebe urosło w taki sposób, tak mocno w ciągu kilku lat, a rynek się nie powiększył, to znaczy, że odebrało całej stawce wszystkim tak naprawdę klientów. No i idąc dalej, tutaj mamy takie doświadczenie z własnych liczb, że odczuwamy to, iż zbyt mało klientów Cocolity robi zakupy same z siebie. To znaczy, że jest lojalne lub po prostu powraca co jakiś czas do nas. To jest oczywiście jakaś tam liczba klientów, ale ona jest zbyt mała. Ja widziałem e-commerce, w których osiemdziesiąt procent zamówień było generowanych tak generycznie, czyli ktoś po prostu znał nas, wchodził jeszcze raz i tak dalej. Też widziałem e-commerce, które w połowie musiały płacić za zamówienia, czyli połowa wygenerowanych zamówień było opłacanych przez reklamę. No i też widzę e-commerce, które mają ten stosunek jeszcze bardziej niekorzystny, właśnie na tym takim świecie bardzo konkurencyjnym, gdzie żeby wygenerować na przykład siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent zamówień, które pojawiają się miesięcznie, trzeba za nie zapłacić. I się okazuje, że są to klienci, których my już mamy, tylko oni nie chcą wracać, bo nie ma jakichś takich kotwic, nie ma pomostów pomiędzy nami a nimi, żeby oni wracali sami. No i to jest taka strategia, która w dużym skrócie, już końcą, kończąc, która opiera się na tym, że my chcemy lojalizować klienta, to znaczy mamy ogromne poczucie świadomości, że jeśli nie będziemy lojalizować dzisiaj klienta, nie będziemy dawać jakichś dobrych propozycji i rzetelnych propozycji wartości, to ten klient odejdzie. On prędzej czy później napotka takie doświadczenie zakupowe, na przykład w E B, że ono go przekona. Że ono go przekona pod tym względem, że jak on chce włożyć pięć produktów do koszyka, to wszystkie będą w tym sklepie. Albo że faktycznie dostawa będzie obniżonej, obniżonym koszcie i jeszcze zbierze punkty lojalnościowe, jeszcze na dodatek no, z tymi będziemy konkurować, może to odebrać w drodze do pracy lub z pracy. Więc mamy świadomość, że tutaj każdy krok jest bardzo ważny, a w związku z tym, żeby lojalizować klienta, żeby też ten obieg tego klienta, którego my już pozyskujemy, żeby on faktycznie robił zakupy sam, żeby uwolnić ten budżet marketingowy, no to my potrzebujemy dobrego narzędzia, jeśli chodzi o marketing automation, dobrego podejścia analitycznego, jeśli chodzi o w ogóle C R M i sensownego lojalizowania klienta w tak, takim bardzo ciasnym otoczeniu, jak jest teraz. Bo to nie chyba mam wrażenie, że nie tylko na rynku kosmetycznym, ale tak naprawdę wszędzie to takie zacieśnięcie nastąpiło. Że jeśli my teraz odpuścimy klienta i on będzie miał dobre doświadczenie zakupowe w innym sklepie, to on już do nas może nie wrócić, to my go już nie odzyskamy tak naprawdę, więc albo będziemy się bić tutaj o to, żeby te propozycje wartości, e, które były wspomniane, <clears throat> e, faktycznie rzetelnie wprowadzać. No i C R M jest nam potrzebny po to, marketing automation jest nam potrzebny po to, żeby to realizować, bo tak jak mówiłem wcześniej tutaj w tym zadaniu, Z mojego podejścia, z mojego punktu widzenia wygląda na to, że nawet najpiękniejsze, największe narzędzie, no na przykład Marketing Automation Bloomreach, jest takim tylko elementem układanki. Jeśli my nie zaoferujemy fajnego produktu, fajnego doświadczenia, to ten Marketing Automation będzie na pustym przebiegu latał. Natomiast jeśli zrealizujemy te trzy rzeczy i zaproponujemy fajne propozycje wartości, to wtedy następuje taka synergia, że wykorzystujemy Marketing Automation, w tym przypadku Bloomreach, w taki pełny sposób.
Mhm.
I to jest, powiedzmy, taka bardzo skrótowa gdzieś tam strategia. Z niej po prostu wynika to, że bardzo będzie nam zależało na tym, żeby przywiązać do siebie klienta, żeby nie płacić za jego kolejne zamówienia, żeby nie płacić za połowę wszystkich zamówień, które mamy, tylko żeby na przykład sześćdziesiąt procent było od klientów, którzy powracają, bo nas lubią, bo widzą w nas jakieś wartości. Ale żeby to uzyskać, to tak naprawdę musimy się z nim kontaktować. Tutaj mówiliśmy w tych ćwiczeniach cały czas o tym, że trzeba trzymać jakiś kontakt, że ten klient cały czas musi być fajnie traktowany i mieć przyczynek do tego, żeby z nami w ogóle się komunikować. No i bez marketing automation tak naprawdę jest to niemożliwe w dzisiejszych czasach.
Super, to myślę, że to bardzo dobre podsumowanie też jakby roli, <laughs> jaką, jaką powinno pełnić C R M czy, czy Marketing Automation.
Samo wyszło.
Dziękuję Ci bardzo, Paweł.
<laughs> Dziękuję również.